Przepraszam, dlaczego nie sprząta pani po swoim psie? Halo, mówię do pani. Tak, tak, do pani, pani Adamczykowa.
Do mnie pan mówi?
Tak, do pani, a do kogo? Pytam, dlaczego nie sprząta pani po swoim psie?
To nie twój interes, młodzieńcze.
Droga pani, pański pies załatwia się pod moim oknem i nie tylko zanieczyszcza on środowisko, ale również do tego je zaśmieca. Nie wspomnę już o wytworach nieprzyjemnej woni, więc niech pani wybaczy, ale to mój interes. Ba, jest to nawet pani interes, aby ten owy interes posprzątać. Jest to również pani blok i pańskie podwórko. Nie wspomnę również o tym, że na tym podwór- podwórku niemal dzień w dzień bawią się pani wnuki. Czy dalej uważa pani, że nie ma o czym mówić i że jak to mówią, zamieciemy sprawę pod dywan?
No dobra. Masz rację. Nie jestem w stanie przebić siły twojego argumentu. Wygrałeś. I co z tym zrobisz?
Słucham?
Pytam, co dalej? Może weźmiesz policję, a ja wtedy dostanę mandat.
Nie, oczekuję, że pani to dos- posprząta. Em, dlaczego jest tak, że ludzie nie biorą za siebie odpowiedzialności? Chociażby na tym przykładzie, gdyby ludzie sprzątali sami po sobie, no a jednak posprzątać po swoim pupilu to tak jakby po sobie. Żyłoby nam się czyściej, przyjemniej i lepiej. Przecież to nic nie kosztuje.
Może ludzie się wstydzą. Nie rozumieją, jakie to ważne. Nie robią tego, bo inni też tego nie robią. Coś na zasadzie, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Brak w ludziach świadomości. Świadomości tego problemu. No i jak mówią, jeżeli chcesz zmienić świat, zacznij zmieniać go od siebie. Jeżeli założymy, że nasz sąsiad zobaczy, że my sprzątamy po naszym czworonogu, on też zacznie to sprzątać i małymi kroczkami osiągniemy nasz mały, lokalny, a nawet i globalny sukces.
Chciałbym w to wierzyć, tylko wiesz co, wydaje mi się, że niestety jestem niepoprawnym idealistą.